Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku, co by rozdać? P S C, złote kody, skina, napisz w komentarzu. I właśnie dzisiaj Ty decydujesz, co chcesz wygrać, więc daj znać w komentarzu. Nie mów kwoty, tylko napisz P S C, blika czy skina. Oczywiście musisz mieć łapę w górę, suba z dzwonem, komentarz oraz musisz używać kodu promocyjnego Esteban, no bo jak nie używasz mojego kodu, no to niestety widzu, e, sobie nie, e, no nie wygrasz, nie wygrasz. A my, tak jak widzicie po miniaturce, otwieramy skrzynki sposobem bestii. Sposobem bestii jest bestia Piechowiak na miniaturce, więc my dzisiaj wydajemy pięć sześćset na jedną skrzynkę. I tylko tą skrzynię będę dzisiaj otwierał. Kosztuje ona dwadzieścia dwa złote. Zaczynam od pięciu. Przepraszam z góry widzowie za mój głos. No ale chyba rozumiecie, tak? Chyba rozumiecie, jest lato, e, jest gorąco, a my trafiamy naprawdę zajebiste skiny na start. Zobaczcie, A W P Hyper Beast, e, N cztery Hyper Beast, no i, no i takie, mm, takie rzeczy będziecie mogli sobie trafić w takiej skrzynce, a może nawet wygrać, więc zobaczymy. Otwieramy, jest to skrzynka, w której na przykład widzicie najdroższy itemek sto osiem złotych, ale sporo jest takich jakby o wartości skrzynki, więc spoko skrzynia. Myślę, że yy, warto będzie ją otworzyć. Zobaczymy. Mieliśmy pięć sześćset na samym początku, zaraz też będziemy skipować, e, no bo jakbym nie skipował, no to, to, to wiecie, no to bym, e, leciał przez dwadzieścia pięć minut ten odcinek. Także wy napiszcie w komentarzu skin, blik, e, P S C czy złoty kod, a ja wtedy wybiorę zwycięzcę. No i zwycięzca oczywiście dostanie, e, swoją, e, swoją nagrodę, więc co? Otwieramy dalej. <clears throat> Oj, ależ voice crack to był teraz. E, otwieramy. O, emeczka za stówkę teraz poleciała, zobaczcie. Tutaj, a nie, najdroższy itemek sto osiem powiedziałem, a tutaj jest A W P za cztery stówy i tutaj jest M K za trzy stówki też, więc widzicie, też zależy wszystko od, e, od stanu broni. E, więc na spokojnie otwieramy dalej. Jak lecą już, jak leci już emeczka albo A W P, to jest dobrze. O, Chatterbox teraz za sześćdziesiąt pięć złotych, no a my nie przedłużamy, no i lecimy, lecimy. Skrzyneczka sto piętnaście złotych. E, no i będę od razu sobie sprawdzał, czy coś tutaj ciekawego leci. No, na razie na tym skipowaniu. Okej. No i mamy. No i zobaczcie. pięć siedem sam zwraca całą skrzyneczkę. Tutaj jest dobry drop, bo dwa chatterboxy, A W P Hyper Beast. Znowu dwa chatterboxy. Nie ma źle. No pamiętajcie, że my za pięć skrzynek płacimy sto czternaście złotych, więc to też nie jest, nie jest jakoś niesamowicie dużo. Ale na spokojnie, na spokojnie lecimy. O, tutaj A W P już za stówkę, sami zobaczcie. No kurczę, fajna jest ta skrzynia. Ona naprawdę potrafi rzucić. Znowu mamy pięć siedem.
I to jest skrzynka, na której dużo nie stracicie. A możecie fajnie sobie zarobić, bo to jest skrzynka taka, wiecie, iks dwa. To jest typowa skrzynka iks dwa. Powiedzmy, otwieracie ją, no i albo wam wyleci, chociaż no może nie iks dwa, nawet iks pięć. E, wiecie, o co mi chodzi. Wiecie, o co mi chodzi. Jak wiecie, to strzelcie łapę w górę, jak dotrwałeś do tego momentu. Pamiętaj, żeby napisać, e, jakiego skina, e, znaczy jakiego skina, jaką nagrodę e, chcesz ode mnie po tym odcinku dostać, jeśli oczywiście cię wylosuję. No a my wydaliśmy już dwa kółeczka. No i z ciekawości, no jeszcze może nie. Zaraz sprawdzimy, e, co my tutaj dostaniemy. Czekajcie, wiecie, też nie chcę strony zbugować, bo już tak było, że, e, że stronę pobugowałem e, na takim szybkim otwieraniu. No i właśnie to zrobiłem. Wykrakałem! Wykrakałem, widzowie, ale wiecie co? E, no dobra, ile mamy? Aha, no tak, teraz, teraz strona nie działa, bo, bo wiecie, ja tak walę, walę, walę. No i mamy error. Mamy chwilowy error, ale dobra, wiecie co? Yy, no nie, no troszkę jeszcze, troszkę jeszcze bym pootwierał tej skrzyneczki. Wiecie co? Widzimy się dosłownie za, no dla was to jest sekunda. Okej, a więc jestem już na stronie, już wszystko powinno działać. No i mamy tysiąc sto osiemdziesiąt złotych i tutaj cztery koła, więc jesteśmy lekko w plecy. Jesteśmy lekko w plecy, ale posprzedajemy sobie te najtańsze itemy, które tutaj mamy i zrobimy sobie kontrakt. Zrobimy sobie kontrakt, który mam nadzieję, że, że da nam plus. Przepraszam, znowu musimy przerwać, zaraz się widzę. Okej, jestem, widzowie, przepraszam za te dwie przerwy, ale myślę, że na sam koniec zrobimy sobie jeszcze kontrakt. No i zobaczymy. Ja ogólnie oceniam skrzyneczkę Bestii za naprawdę spoko skrzynię. Jest ona bezpieczną skrzynią, tak bym ją nazwał. Jak na wydanie czterech koła tracisz pięć stówek, nawet nie pięć stówek, nawet trzy stówki, no to tragedii nie ma. Eee, nie wiem, co chciałem tu narysować. Zobaczmy, zobaczmy, co dostaniemy. To jest ostatni kontrakt. Mamy jakieś rękawiczki za siedemset siedemdziesiąt sześć złotych. W ogóle bardzo ładne te rękawiczki. Ale co, widzowie, tym zakończymy. Dzisiaj krótszy odcinek. Pamiętajcie o łapce, subie, komentarzu. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.